Howdy, z tej strony Jotka i witam was w kolejnym odcinku z J K Crafta. Tak. Dawno nie było odcinka z J K Crafta. Wiem. I sorry. Ale byłem na wakacjach i nagrywałem. Nie mogłem tam, w sensie nie było neta, no nie. Tam. No nie. No to niestety nie mogłem, nie miałem jak. No nie. <clears throat> No i ogólnie. Ty, wędrowny handlarz, on tu był w poprzednim odcinku, czy nie? Bo nie pamiętam, chyba nie. Nie, no nie, mi się wydaje, że on dopiero teraz tu jest. Jakieś gówno można u niego dostać. No ale wracając, nie było tam neta. No i po prostu nie mogłem. No nie. No i tyle. I przy okazji nagrywałem tam serię z pluszaków. O, i od razu mówię, że seria z pluszaków jest tylko trzyodcinkowa. Bo... Czemu ja tak ciągle kicham? Bo dzisiaj dzień kichania. <clears throat> Bo ta seria to była seria nagrywana tam, jak nie miałem internetu. Internetu po prostu z nudów, no nie? I nie będzie więcej odcinków, bo tak naprawdę nie ma więcej. Nie mam więcej. Kurde, chwila, muszę się wykichać. Dobrze, już. Powracam. Sorry, jeżeli coś słyszycie w tle. Chwila, jeszcze zaraz wrócę. Wróciłem, już nie powinniście nic słyszeć w tle. Przynajmniej mam taką nadzieję. Czy ja mam pochodnie? Nie mam pochodni. Um. Bierzemy tyle. I biorę teraz to. I w tym momencie... O, moja piękna postać. I w tym momencie jestem zdolny do stworzenia pochodni. I z tymi pochodniami jestem niepokonany, ponieważ mogę oświetlać drogę.
No i dzisiaj mam zamiar zrobić pewną jedną rzecz, którą już robię, ale tego tu nie powinno być. Nie wiem, gdzie mam sobie ten blok wywalić. O, tu mam nawet dirt. Hmm. Ale drewno to ja mam chyba za mało. Chyba. No, drewno mam rzeczywiście za mało. Bo chcę sobie takie dwa zrobić. No i dobra. Zacznę mówić głośniej, bo, mo- bo może mówię za cicho. Ale dobra, deszcz pada, ale to nie Terraria, można iść. Żadne latające ryby mnie, to, mnie tu nie zabiją. Ani slajmy z parasolem. O slajmach z parasolem też trzeba pamiętać. Co? Topi się chłop. To jest ten sam chłop, co wcześniej. No to tak, szukam drzew i tam mam bardzo dużo drzew. No kurde, mam dzisiaj jakiś katar, sorry za to. Witaj, kurczaku. Może nie kilofem, bo kilof to już. Kurde, trzeba by tu pochodnie postawić. <coughs> Kurde, co ja dzisiaj mam? W takim stanie się nie da nagrywać. Ale ja muszę dzisiaj film nagrać. Dobra. Tup, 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 tup. I teraz powinno mnie być stać na wszystko. O, magmowe bloki mi oświecają drogę.
Co to było? A, bo Endermany w deszcz szaleją. Gdyby Minecraft miał jaką, jakąś fabułę, to zastanawia mnie, jaka by była fabuła zniszczonego portalu. Gdyby tak owa, w sensie, no, taka fabuła wymyślona przez twórców, nie przez graczy. O nie, zombiaki. To jaka by była fabuła zniszczonego portalu? Wiem, zrobię konkurs taki. To jest konkurs w tym filmie. Na najlepsza fabuła dla zniszczonego portalu. Jak dla mnie. Najlepsza fabuła zniszczonego portalu według mnie. Otrzyma ode mnie serduszko. Oraz i oraz jak napiszę komentarz teraz, o, taką. Jak teraz napiszę, jak napiszę fabułę zniszczonego portalu i komentarz, co mam zrobić w następnym odcinku z tej serii. Co mam zrobić, no nie? O, takie coś. O, jestem teraz prestiżowy. Co mam zrobić w następnym odcinku z tej serii? No to... No to zrobię. W sensie nie w następnym odcinku, no nie w którymś tam odcinku, ale na pewno to zrobię. Możecie być pewni, że jeżeli będziecie zwycięzcami konkursu Jotki, to możecie być pewni, że wasz komentarz, w sensie komentarz, wasza rzecz, którą mi napiszecie, żebym zrobił, prędzej czy później będzie tutaj w tej serii. <clears throat> No ale cóż, cóż. Miałem dzisiaj robić upgrade domku, ale nie przemyślałam, że tak jakby tu się nie da. Miałem go powiększyć, ale tak jakby nie da się, bo tutaj niby mógłbym... To w sensie w mojej głowie wyobrażam sobie ten dom inaczej, dobra? Po prostu i tyle.
Po prostu nie wyobrażałem, w sensie wyobraziłem sobie go jakoś inaczej. Oj, będę miał lewitującą skrzynkę. Tutaj. Nie no, żartuję. Tej skrzynki nie chcę ruszać, bo mam w niej itemy. A to mi zajmie długo, chociaż w sumie mam miejsce w eku, mam miejsce w eku, dobra. I już nie mam miejsca w eku. Mm. Kurde, ja tu stawiam item i mi się kurde daje i inny item to od razu mi wchodzi. A jednak ruszyłem skrzynkę. Dobra, o tutaj jeszcze są bloki. Tu nie wiem. Ten tu. Ten tu. O, tu mam jeszcze ze zniszczonego portalu. O nie, sieksa mi, sieksa. Łopata mi się zniszczyła. Kurde, sorry, że dziś tak dziwnie mówię, ale nie wiem czemu. Jakoś, w sensie, jak dla mnie jakoś dziwnie mówię. Wy możecie nie odczuwać w ogóle zmiany w moim głosie.
<coughs> Gra się nawet trudno w Minecrafcie takim. Ale da się grać. Takim na telefon. O, drzewko mi wyrosło. Niedługo się pójdę wybrać w tamtą stronę. Gdzieś. Ale to jeszcze nie teraz. <clears throat> Więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja jestem Jotka. Dzisiaj wiem, że było, dzisiaj ten odcinek był trochę nudny, ale ja żegnam. I pa.